Romanie, ty cudzie naszej sceny, gdzieś pomiędzy słowem a gestem codziennym. Z Polnordu afera, głowa pełna myśli, nieprzespane noce, co serce cięsi. Zasmogłeś na świat stanął, jak piorun z nieba polityk nasz raniony. I hop do Włoch, gdzie słońce cię ogrzało, pod niebem lazurowym nowy plan się zaczynało. Roman, Roman jak w takcie życia, na scenie polityki królowa zagrywa. Z lip do lewicy jak zmiana pół roku, wciąż nowe przygody bez chwili spokoju. Roman, Roman w polityce jak w burzy, z lip do lewicy wciąż nowe przygody. Roman, rozważasz wybory z humorem, śmiech nas prowadzi przez każdy twój skandal. Założy się brew w czasach świetności, gdzie każdy krok niósł za sobą wiek zawiłości. Dziś lewicowy bohater w pełnej młodości zmienia maski jak aktor w politycznej gościnności. Z plotami w polityce, z uśmiechem nieśmiertelnym, podważasz wybory z piękiem niepowstrzymanym. Jesteś jak rzeka, która płynie bez końca, nie można cię zatrzymać, choć świat wciąż się zmienia. Roman, Roman jak tarcze życia, na scenie polityki królowa zagrywa. Z lip do lewicy jak zmiana pół roku, wciąż nowe przygody bez chwili spokoju. Roman, Roman w polityce jak w burzy, z lip do lewicy wciąż nowe przygody. Roman, rozważasz wybory z humorem, śmiech nas prowadzi przez każdy twój skandal. Roman, Roman w polityce jak w burzy, z lip do lewicy wciąż nowe przygody. Roman, rozważasz wybory z humorem, śmiech nas prowadzi przez każdy twój skandal. Czy żeby serce nie zwiększa umami? To przybada Boga wytycznego ogi. Kolega widzę jak to jest istota. Persona to ciągle się zbiegł i zna.